Słuchaj, ja bym to zrobił tak.
Widzisz, Lucyna, i znowu mnie zdradzasz.
Jeden i drugi.
Dobra, nie zdradzam cię, bo już normalnie przestań histeryzować. Jedź na ten patrol, a jak nie ma, masz jakiś problem, to zejdź sobie i idź wyluzuj, człowieku, bo przeklinasz, po prostu przeklinasz.
Frakcja Radio L S P D Channel jeden. trzy zero jeden pierwszy.
Janek?
Proszę.
Masz chwilę? Na chwilę, żeby pogadać?
Za pięć.
Za pięć. Słuchaj, ee... słuchasz mnie?
Cały czas, tylko wyromansuję sobie tutaj z babą.
No, bo w sumie nie rozmawialiśmy, ja nie miałem jak cię złapać wcześniej. Eee, I w sumie, no wiesz, jak dostałem tego kapitana F T D, to automatycznie mi przydzielili do B C S O. No i w sumie pytanie, czy ty chcesz, żebym ja dalej był w B C S O, czy, czy nie?
Trzy, trzy, kurwa! A, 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 a.
Tylko tyle mam. No nie mam jak teraz pięć.
Do zbieraczu.
Dobra.
No weź to, bo za...
No ale pięć tysięcy bonów.
Kur... pięć tysięcy bonów, chłopie, kur... Chodź!
Przyjąkać. Jest hospitalizowany na łóżku, tak? Dobrze, no to zaraz tam podjedzie delegacja.
Dzie, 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 dzień dobry. trzy zero jeden siedem sześć.
Dobra, e, channel piąty stworzę interwencję.
Trzymekowe. Jadą!
Czołem, reagujemy już.
Dzięki, Lucynka. Lucynka jest super. Czołem reagujemy już. Gdzie, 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 gdzie? Powoli, powoli. To nie ona? A Y osiem trzy. A Y osiem trzy. A Y osiem trzy.
Obywatelka stoi bezpośrednio przed nami i za szeryfem.
Oczywiście, to jest ona. W, ty, w, w tym samochodzie to jest ona.
Podchodzimy do F T S-a, czy po prostu ją blokujemy?
Lucyna normalnie ją zakłaki wy... z tego samochodu.
Okej.
Patera. Patera. Lucyna kur... co robi, patrz teraz. Pani Laureczko, wychodzimy z samochodziku, dobrze? Fajnie, ale się pani od... dzisiaj. Pani nic się nie boi, najlepsza funkcjonariuszka jest przy pani, pani się nic nie boi. Kurwa, Laurka to jest człowieku jak wino. Spokojnie, my tutaj wszystko już zrobimy, nic się proszę nie przejmować.
Lucy Clark, oficer pierwszego stopnia, znajdą przy pani coś niebezpiecznego lub nielegalnego?
Y, chyba nie, ale możesz przeszukać na wszelki wypadek.
A coś w samochodzie niebezpiecznego?
Chyba nie.
Przyjął.
To ja ją podwiozę już na cele. No
Dobrze, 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 dobrze.
Przejdźcie
cztery, jeden, również zareagujemy.
Przejdźcie sobie z tym na siódemkę.
Co tu jest? Ustawa kibiców na boisku się szykuje, potrzebny oddział prewencyjny. Zobacz, jak to się świeci teraz.
To jest kwestia przyzwyczajenia. No, ładne,
Jest temat, co? I co, nabiłeś na siebie?
Ta, już zrobione, panianku, wszystko.
Kurwa mać. A ja nie mam pieniędzy, żeby ci dać. No to chuj się za darmo. Janek jedzie, bo Janek jedzie do kiboli. Co się dzieje?
Ustawka.
Ustawka kibolska, Janeczka.
<coughs> Wjeżdżam razem z nimi.
A są ze sprzętem czy bez? Bez chyba.
Bez.
Dobra. Gdzie to jest?
Chyba bez musimy.
Na boisku, ta?
Chyba porwany jest, chyba porwany jest.
Przecież oni se w piłkę grają! A nie, oni, oni se w piłkę grają chyba, no nieważne.
Tak, nie ma, nie ma nikogo porwanego, opanowane wstępnie. Po ustawce.
Skur... Proszę mi się tu nie bić! Proszę mi się tu nie bić! Idę zobaczyć, co tam się dzieje.
Kiedy do pracy?
Zależy.
Oho.
To wszystko zależy. Mam jeszcze parę kandydatek yy, do pracy.
O,
Dzień dobry. Które mają się zgłosić.
Aha, a kiedy mnie?
Yy, yy, damy odpowiedź przed moją sekretarkę Kim, dobrze?
Dobra, a dasz mi numer?
Chłop, kurwa, ja nie wiem, chyba z Europy podchodzi, będzie mi krzyczał J P, debil. Ja mam pani dać numer?
No, żebym
Ale kochana, ja taki łatwy nie jestem, mnie się zdobywa.
Ale, nie,
Ale mnie się zdobywa, co ty?
Ja.
Dawajcie na jeden.
No to co, nie wjeżdżasz w nich?
Mam pościg pieszy z mężczyzną, który prokował mnie.
Ja pi... Ja muszę jechać z kimś w patrol, z Lucyną. Ale jak ona miała? Yy... Clark ona miała? Dobra, ona jest wyżej. Witam, a co tu się dzieje?
Yy, ciężka dyskusja, bo mnie obraża jeden z oficerów. No, kod szósty.
Gdzie przyjechać?
Pacyfik, Pacyfik, yy, komendancie, tak? Pacyfik zapraszam.
Przyjął.
Napisałeś, napisałeś do mnie w es em esie, już się nie koleżankujemy, mamy otwartą wojnę.
Czy wy naprawdę wyzywaliście się od pet... Łów?
Dobra.
Spocznie.
Nie.
No to co się dzieje?
Dobrze, komendancie, sprawa wygląda tak. On mi napisał, że się nie koleżankujemy.
No.
Po długim, po długim czasie znajomości i przyjacielskiej relacji.
no. No.
On, ten oto człowiek stojący przede mną, powiedział mi, że się nie koleżankujemy i mamy otwartą wojnę.
no.
No to dawaj, kur... Trzy kroki, rozumiesz, dziewiątka w dłoni, jazda. Na co? No trzeba to załatwić jak mężczyźni, na co wy?
<laughs>
Na pięści w takim razie.
No to Janka.
Jak mężczyźni. Dobrze, to odsuńcie się w
No to pojechali.
No nie, no ja na szpital bym musiał, to
takim razie.
O ja pier...
czego?
A to znaczy, że nie koleżankujecie się, to znaczy, że wy jesteście dwie p...
No da.
czy co?
Nie, generalnie sytuacja jest taka, że my jest...
Nie, nie, ja się nie będę bił. Ja, ja, ja wracam na patrol.
Poczekaj, chodź tu Mateuszek, bo rozmawiamy.
Ja pierdolę.
Ty naprawdę robisz kłopoty z niczego.
Jesteśmy...
Zarzuciłem tobie, że wywal...
Ale to ty, nam... to ty do mnie napisałeś, że mamy otwartą wojnę, człowieku.
Ale to... I przed chwilą tutaj powiedziałem, że mam do ciebie problem, że nie poszedłeś ze mną do krasza, tylko jesteś w D T U. I powiedziałeś mi, że decyzja jest taka i już nic mnie więcej nie obchodzi.
Cyrk na kółko.
Ja wracam na patrol.
Dobra, dobra, ja widzę jedno rozwiązanie tej sytuacji. Lucyna, jakie widzisz rozwiązanie sytuacji?
Ale nie, bo...
Niech oni się rozejdą, bo już jest... O takie głupie rzeczy się spierać.
Nie, bo...
Lucynka, zmęczona jesteś chyba dzisiaj troszkę.
Ja dzisiaj?
No.
To dajcie spokój. Nie mam siły na takie bzdety.
Dobra.
Generalnie to sytuacja jest taka, Janek, że my
Ja, nie, Lewi, sekunda.
No fajna
Dobra, mów.
jesteśmy z jednej rekrutacji i przeprzółkujemy się w sumie od początku naszej kadencji w departamencie.
jest. No. <coughs>
I no, jakby od zawsze w sumie trzymaliśmy się razem i jak chodziliśmy do dywizji, to przeważnie razem i tak dalej.
Dobra, mam pomysł.
Nie.
I odkąd
Mam pomysł.
Komendancie, to przejmę, przejmę. To szybko, krótka piłka, Lewi. Miałem do ciebie problem, po prostu, że się wywaliłeś, nie poszedłeś ze mną do krasza.
Nie. No. No.
Chciałem usłyszeć wytłumaczenie, dlaczego jesteś w D T U. W międzyczasie zarzuciłem tobie, że jesteś rudy.
Lucynka.
Usłyszałem wytłumaczenia, więcej nie potrzebuję, rozejdźmy się,
Słucham?
Chodź, idziemy na ciastko.
dziękuję.
Patrz mi głęboko w oczy, pier...
Okej.
Słuchaj, ja bym to zrobił tak.
widzisz Lucyna i znowu mnie zdradzasz.
Jeden i drugi.
Dobra, nie zdradzam cię, bo już normalnie przestań histeryzować. Jedź na ten patrol, a jak nie ma, masz jakiś problem, to zejdź sobie i idź wyluzuj, człowieku, bo przeklinasz, po prostu przeklinasz.
Drodzy państwo, ja proponuję jednego i drugiego po prostu zwolnić i zapraszam na rekrutację.
O.
No. Wiecie, kur... baby obrażacie, yy, bez obrazu oczywiście, Lucynka, ty jesteś git.
Oczywiście, oczywiście.
Jeden i drugi ze mną. Raz, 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 raz.
Mateuszek, yy, kap, yy,
Łysy, zaproszenie potrzebujesz czy co?
łysy yy, komendant cię woła.
Chodź, chodź, Mateuszek, chodź, chodź. Powiedzcie mi, do którego roku byliście karmieni piersią? Ale tak szczerze.
Tak szczerze nie mam pojęcia.
Co ja mam wiedzieć, no?
Ale tak szczerze, do piętnastki, do szesnastki, tak szczerze. Tak szczerze.
Nie no, bez przesady, nie no.
Aha.
Do trójki, może czwórki? Nie, na pewno nie, na pewno nie, na pewno nie.
Na pewno. Na pewno. Nie?
Nie, nie, nie.
A kiedy pępowina została odcięta? Czy nadal jest?
No w dniu narodzin chyba, czy nie?
Chłopaki, słuchajcie, wy nie możecie się od takiego czegoś obrażać. Kur... no nie możecie, rozumiecie?
No ale my to też tak prześmiewczo trochę, no. Trochę się przepsiłkujemy i po prostu yy, nie mieliśmy dotąd jakiejś większej kłótni. Może po prostu jest potrzeba.
Jak chłop z chłopem może się psiapsiółkować?
Bo temu do chłopa... No.
On po prostu powiedział, że ty jesteś ci...
Coraz dalej, coraz dalej mu. Coraz dalej mu do chłopa. Nie, coraz dalej mu do chłopa po prostu.
Komu?
No komu no, Asherowi.
Asher, czy ty bierzesz jakieś sterydy, żeby być babą?
Nie, nie biorę, no ten człowiek jest niepoważny, teraz mnie obraża kilkukrotnie i zaraz ci coś powiem, ty łysapało, bo już mnie denerwujesz.
A czy sterydy się bierze, że... Ej, czy...
No. I to mi się podoba i przechodzimy, przechodzimy w końcu w języku, który ja rozumiem.
Dobra, ro rozejdźmy się, rozejdź. Asher, powiedziałem tobie, że jesteś rudy i że
O!
Nie Asher, tylko oficerze, bo już się nie koleżankujemy, tak jak już powiedziałem wcześniej.
jesteś w D T U, wywaliłeś się na mnie.
Ty.
Asher, trzeci raz się nie będę powtarzał. Koniec rozmowy, co chciałem usłyszałem. Zapytałem się, dlaczego jesteś w D T U, nie w Crashu.
No i widzi komendant taka zęgatka właśnie.
Nie ma co eskalować kłótni. Rozejdźmy się na patrole, bo tylko niepotrzebnie na kodzie szóstym rozmawiamy.
Ja troszkę nie rozumiem tego uniwersum, które tutaj powstało, bo powiem tak. Ja właśnie przyjmuję normalnie po Bożemu nowe dupeczki jako sekretarki.
A to, a to ten, nie chce Janek sekretarki w policji?
A po co?
No bo y, ja już pełnię funkcję sekretarza i dla kapitana, i dla y, szefowej Lucy.
No ale ja potrzebuję dupeczkę.
cztery trzy dziewięć plus jeden
A, chyba, że tak.
Żeby kawkę robiła. O. Ale on to z tym łysym coś jest nie tak, k***a.
A to ja też kawkę robię, to na spokojnie.
Z łysym coś jest nie tak.
Ale tylko tutaj jest, ta, tutaj jest taki problem, że nie wiem jak to ująć w słowa, no. My po prostu, my, my po prostu złapaliśmy ze sobą dobry kontakt w pierwszy jakby dzień nasz, no, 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 dokładnie, dokładnie.
Wina pączka. Tak zwany vibe. Wy tak młodzi mówicie.
W ogóle my się nie poznaliśmy tutaj, tylko u nas na wschodzie, na rekrutacji do policyjnej.
No.
Oboje byliśmy od programu Ride Along, dostaliśmy się, wiadomo, dalej. Poszliśmy na solo kadeta i został, on na tym solo kadecie siedział dużo dłużej niż ja. Z tego względu, że no, no nie wiem, no, jakaś była taka decyzja, że nie dali mu pozytywnej opinii do podejścia do egzaminu. No mi dali, wiadomo, poszedłem mm, dalej, dostałem stopień oficera jeden, mogłem sobie wybrać przydział. Wybrałem sobie ten przydział, no i zabierałem go na patrolę, no bo jednak mimo wszystko solo kadet, no to solo kadet, więc nie mógł raczej w takich, jak, no jak są inni funkcjonariusze, no to nie mógł wjeżdżać sam, tak?
Ale przecież wy nadal jesteście w tej samej jednostce, to jaki jest problem? No tak, normalne.
No i zabierałem go na patrolę i tak dalej. I jeździliśmy. No i teraz ostatnio, odkąd w sumie śniło nam się ten koszmarny sen o Liberty City, no to się zaczął przymilać trochę mm, do Baneta.
Oho.
Wszyscy żeśmy próbowali się trzymać z Banetem, no bo poszliśmy do D T U i tak dalej. I powstał Crash właśnie. On poszedł do Crashu teraz, a ja poszedłem do D T U, całkowicie w drugą stronę. No i oto jest cała afera.
Może on cię kocha.
No nie wiem, oby nie.
Może to tylko afera przykrywkowa, a tak naprawdę chodzi o to, że związałeś się z jakąś kobietą?
No.
A właśnie to jest ten problem.
A związałeś się?
No właśnie to jest ten problem, że ja zacząłem coraz częściej jeździć z Lucy. Dosłownie prawie każdy patrol jeździłem z nią i tak dalej.
Aha.
Aha.
No i coś tam, coś tam w sumie szponciliśmy. I od tamtej pory, jak on się dowiedział, że ja w sumie jeżdżę ciągle z Lucy, praktycznie nie mam, no jakby no nie biorę nikogo innego do patroli, bo jeździmy we dwójkę, to zaczął mieć jakieś problemy znikąd.
O. Mm. Dobra, luz gej. Przejdzie mu.
Tak.
No musi. Bo jak nie, to go wy... i tyle. No ale słuchaj, chłopaki sobie coś tam odgrywają. No nie wolno ich hejtować za to. E, trzy cztery jeden trzydzieści osiem do czarnego pojazdu E D dwadzieścia San Andreas Avenue. Obywatelka szybę opuści oczywiście.
Już.
Aha! Minus pięćset już jest do pani koncie.
Jak k***a minus pięćset, no opuściłam się.
Uuu, przekleństwa minus półtora. Łączki już o pani minus trzy koła, pozdro. Juan Pablo Pisicela, numer oznaki trzy zero jeden.
Proszę bardzo.
Pani Kate, znany jest powód zatrzymania?
Proszę bardzo. Yy, śpieszyłam się po siostrę, bo rodzi.
sto trzy do René, twoje dwadzieścia?
<laughs> Rodzi.
To jest pani siostra?
Yy, szpital.
Tak.
Przyjął, będę oczekiwała przed.
Pani siostra rodzi?
No, mam skurcze.
Ale czego?
Co? Brzucha.
Brzucha. Skurcze. Pani Kate.
Wytrzymasz jeszcze?
Moja przyszła sekretarka nie może, że tak powiem, lecieć z szefem.
Serio ona rodzi. Bo z kimś tam ten.
Z kimś było tego?
No.
Ile już ta ciąża trwa?
No ile trwa?
No, dziewiąty miesiąc zaraz.
Hm, trzy kur... tydzień.
No nie.
<laughs> O ja pie...
A wie w ogóle pan, że no, no,
O ja pie...
wie pan, że moja babcia pana znała?
Kto?
Taka Bridget, ona zawsze tak mówiła. Bykyso, bykyso.
A to ja bardzo ją lubię.
Tak?
Tak. Fajna babcia.
Powrotem
Pani... Ho, Pani Kate.
Słucham.
No nie słucham, tylko chyba wyjdziemy, co? Z pojazdu. Jest problem.
A dlaczego?
Kasia, co ty zrobiłaś?
Jest kur... problem, Kaśka. Od jak zwykle.
Ja?
No.
A co? Bo ja nie wiem nawet sama.
Proszę pana, czy to jest związane z jej kolorem skóry?
No to już na celach, Kaśka.
Jak na celach? Co jest? Ale moja siostra rodzi, no śpieszymy się do szpitala.
Ona se pojedzie sama, spokojnie.
Czy to jest związane z jej narodowością?
Ona nie może ro...
Nie, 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 spokojnie, spokojnie.
Proszę pana.
Ona...
Kompletnie nie. Dlatego, myszko, pani Kasiu, zapraszam.
Ona nie może.
Zapraszam, zapraszam.
Tak, to sekretarka to się oddam.
Ja mogę do niej mówić myszko.
Pani rączki podniesie przede wszystkim.
Dobra, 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 dobra.
Lewa, prawa zakuje panią. Jest pani na chwilę obecną zatrzymana.
Pewnie, pewnie. <laughs> Pewnie.
No, jest y, zarzut. Coś przy sobie niebezpiecznego?
Yy, nie wiem.
Ja p... nóż, trytytki, baseball.
Ale to...
Głowa nisko, pomogę wsiąść pani.
Pewnie, pewnie.
Tak się szybko przeniosła ten człowieku z tym brzuchem. Ja pie... Pani może jechać, pani babcio.
To kiedy mnie zatrudnisz?
Yy, pani Kasio, prawo do zachowania milczenia, prawo do adwokata, wszystko co do tej pory pani powie, będzie wykorzystane przeciwko pani w sądzie bądź na komendzie.
Wszystko wiem.
Również prawo do telefonu, maksymalnie, no to zależy jaki ja mam humor.
Dobra, dobra.
Czy adwokat jest potrzebny?
Eee, nic takiego nie zrobiłam, więc raczej nie.
Na pewno.
Tak. Jestem tego pewna.
Przyjął.
Jestem grzeczna, ja się oddam.
No. Nie, ja rozumiem, na spokojnie.
No.
Tu, tu, tu.
Jeszcze tu nie byłam nigdy.
No! I wydaje mi się, że nie dzisiaj, nie tylko dzisiaj tutaj pani będzie, tak?
Pierwszy raz. Nie no, jak to?
No oczywiście, że tak.
Drugi raz to będę w mundurze.
<clears throat> No bardzo wątpliwa sprawa to jest.
Ja, P D.
No zapraszam, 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 zapraszam. Pani Kasiu, yy, zabiorę yy, teraz przedmioty, które może pani wykorzystać
Nie. Słucham.
czterysta cztery na main, czterysta cztery do sto trzy.
przeciwko mojej osobie.
Wykorzystam, nie zrobię panu krzywdy.
Zabiorę telefonik, wędkę,
Mogę pierwszą wolną?
Dobra, dobra.
którą pani nosi nie wiem gdzie. Te wszystkie worki, co pani ma, również zabiorę, a meblościankę to ja rozumiem. Spoko, jest pani widzką Buddy, rozumiem.
Pewnie, pewnie. <laughs> Co?
Proszę się nie odwracać. Już można, zapraszam.
Słucham.
<clears throat> Dnia siedemnastego trzeciego dwa tysiące dwudziestego piątego roku osoba została zatrzymana za pobicie. Podczas interwencji kobieta utrudniała prowadzenie interwencji oraz uciekała ciemnofioletowym suwem marki Gallivanter.
Że kurwa, co kurwa?
<clears throat> Zarzuty. Pobicie, ucieczka przed organami ścigania, niewykonywanie poleceń funkcjonariusza.
Ej, dobra, pierwszy raz teraz słyszę, tak serio.
No ja tak serio, że tak powiem, pani to czytam, co to jest. Ma pani e, ciemnofioletowego
Ja P D.
cztery dwa dziewięć do czterysta dwanaście.
suwa?
Nie, nie mam żadnego auta.
czterysta dwanaście.
Można na wolną prosić?
Czyli tym autem, który pani się teraz poruszała, jest autem kradzionym.
Podobno zostałam pomylona. Yy, nie wiem. To chyba kolega nam pożyczył.
A jakie jest pani S S N?
osiem osiem siedem sześć osiem trzy.
No to się wszystko zgadza. Urodziła się pani w dwa tysiące roku.
Dokładnie, zgadza się.
No to mamy problem. Pobicie, ucieczka przed organami ścigania, niewykonywanie poleceń.
piętnaście na main.
dziewięć na main.
Yy, jest druga Kate w tym mieście, więc nie wiem, może pomyłka jakaś, bo serio nie wiem.
No Kate to sądzę, że jest ze trzydziestą.
No, a Suarez jedna. I nic nie zrobiłam.
Witam Janeczka kochanego, Etan nie wie, prawda, zbieżność nazwisk, wygląda na dobrze w mundurze Blake County Sheriff Office. Aha.
Ja też wyglądam dobrze w mundurze. Więc może być jeden sześć.
Kochana, ty będziesz dobrze wyglądała, ale w uniformie wydaje mi się więziennym. Za chwilę wracam do ciebie, sekundka.
O kurwa. Dobra.
trzy zero jeden do Riddla.
Zgłaszam.
Ridelku, chodź wyżej. <clears throat> Słuchaj, kochany, wpisz se w tablet, teraz będę dyktował.
Co potrzeba?
osiem osiem siedem sześć osiem trzy.
Ja mam tą kobietę zatrzymaną na chwilę obecną na celi, jest numer dwa. Jakbyś chciał tu przyjechać do niej, to Mission Row.
No dobra, akurat jesteśmy na Mission Row, zaraz już podejdziemy.
To oczekuję. Idzie do ciebie oficer, który wypisał ci notatkę.
No dobra, to sobie chętnie pogadam.
dwanaście do cztery dwa dziewięć.
Więc prawdopodobnie masz przy... I na pewno nie wie pani, o co chodzi, tak?
Tak, zgadza się.
Żadnego pobicia nie było.
Zgadza się.
Żadnego utrudniania też nie było.
Nikogo nie biję, jestem grzeczna.
dwa pięć prowadzimy osiemdziesiątkę z kodu szóstego.
Nie. Nic nie było.
Ja znam wiele Katarzyn, że tak powiem. I to są raczej takie diabełki. To nie są osoby, które, że tak powiem, usiedzą w miejscu.
Nie, nie, nie.
Nawet jedną taką znam, to już ku...
Ja jestem grzeczna.
pięć lat, że tak powiem, już ją znam.
Ja jestem grzeczna.
Czołem.
Daj tam spokój. Cześć, cześć, spocznij.
Nic nie zrobiłam.
Idzie, idzie Riddle, zaraz to ogarniemy, witam
Czołem, szeryfie.
Ja, Didi.
serdecznie. No i już jest problem, co?
Nie ma problemu.
No dobrze, pani Kate, na samym starcie, czy wyraża pani zgodę na publikację pani wizerunku?
Eee, w jakim sensie?
E, no tak jak widać...
Pracownicy Weazel News nagrywają naszą pracę dzisiaj.
No.
Tak.
E, potrzebowalibyśmy
No, dobra, dobra.
Jak czy może pani albo wyrazić zgodę, albo nie wyrazić zgody.
wsparcia z, na tej osiemdziesiątce, jakiegoś Nowaka najlepiej.
Wyrażam.
O, super.
Świetnie. E, no dobrze, szeryfie, na czym tu stoimy?
Eee, wypisałeś pani notatkę,
Krótko historia.
Tak.
cytując. Dnia siedemnastego
No, to pamiętam.
Przejdźmy sobie z tą osiemdziesiątą radio trzy.
zero trzeciego osoba została zatrzymana za pobicie podczas interwencji. Kobieta utrudniała prowadzenie interwencji oraz uciekała ciemnofioletowym suwem.
Zgadza się.
Zarzuty również są tutaj podane. Tylko teraz tak.
Mhm.
Z tego co wynika, pani nie posiada żadnego samochodu. No to tu jeszcze dochodzi do kradzieży.
E, Znaczy nie, to był, to był pojazd e, w ciemnofioletowy S U V e, jednej tam z przyjaciółek, jej czy siostry.
Okej.
Ona nie zgłaszała kradzieży, więc tego nie bierzemy pod uwagę.
Okej.
E, No ale cała reszta czynów e, to, to, to miało, miała faktycznie
Tylko że pani Kaśka nic nie
A ja się nie zgadzam.
miejsce.
pamięta.
E, No to jak trzeba, to zaraz jej opowiem, jak, jak wyglądała sytuacja.
No to lecimy.
E, Czyli co? Aha, okej. No dobrze, pani Kate, e, pamięta pani sytuację przed e, kancelarią?
Czekajcie, insulinka.
Nasz pojazd się poruszał, e, wjeżdżał pod górkę w kierunku północnym. E, No i w tym momencie pani pojazd marki Galivanter chyba, Baller, e, czy, czy jakoś tak, wjechał środkowym pasem, e, z pojazdu wypadła chyba jedna osoba, mężczyzna w czapce, taki sombrero ala.
Jednak nie trzeba. Tak, tak, tak. Pięknie.
E, W okolicach pojazdu poruszała się osoba na wózku inwalidzkim.
Mm.
Yy, dwanaście do P W C.
No i później pani okładała mężczyznę, który na tym wózku inwalidzkim siedział.
Zgłaszam.
Proszę radio na
To była kobieta.
No, tam na początku chyba siedział mężczyzna, ktoś go tam bił, później też siedziała
egzamin S V.
Dwunastka zapraszam jak najbardziej.
kobieta, więc no w każdym razie użyła pani
Stworzyłem interwencję już.
Przyjął, dzięki.
przemocy fizycznej w stosunku do osoby w miejscu publicznym.
Nie, ja się tylko chroniłam, bo ona mnie pierwsza uderzyła, jak jechałam na wózku. A to, że po-
Mm.
O!
wy podjechaliście w tym momencie, jak ją uderzyłam, to już nie moja wina.
Czyli jednak coś pamięta, panie szeryfie.
No tak, no czyli pani jednak coś pamięta.
No teraz mi się przypomniało.
No dobra, ale nie zmienia to faktu tego, że pani stwierdziła na miejscu po zatrzymaniu drogowym, jak pani wsiadła do tego auta, dwie przecznice, czy tam przecznice na południe, że pani nie będzie z nami współpracować.
O.
Ale nie, to akurat mnie wtedy z butów wywaliło. Jak ta dziewczyna na wózku, to powiedziała, że uciekłam niby.
Z butów mnie wywaliło.
Aha, czyli pani wtedy nie uciekła.
O!
Nie, z butów mnie wywaliło, ale jak już się obudziłam ponownie, to już nikogo nie było.
No dobrze, a rozmawiała pani ze swoją siostrą?
Tak, i powiedziała, że nic z tego nie wyszło i tyle.
cztery na jeden.
Mm.
I że nie jestem... Nic nie było z tego.
Aha, no to pani siostra była jednoznacznie poinformowana, że była pani...
do zero zero, jest kontrolowana.
że osoby
Aha, no to ja nie wiedziałam.
Więc Poinformować.
No, pani Kasiu. Oj, pani Kasiu.
No dobrze, pani Kate, no to w takim razie myślę, że możemy przymknąć oko, jeśli chodzi o zarzut ucieczki. No aczkolwiek zarzut utrudniania pracy służbom mundurowym oraz pobicia, no dalej musimy podtrzymać.
No.
Na to wychodzi.
No dobrze, dobrze.
No dobra, no to pani Kate, korzystamy z jakiegoś ze swoich praw?
Mm, nie. Możecie mnie już wysłać.
O!
Okej, to, to
No to tutaj mocny statement.
No to da mi pani sekundę, podliczymy, co tutaj
No to bawcie się.
Wytycznych wychodzi.
Dzięki, dzięki.